Szanowni Państwo, <clears throat> mam zaszczyt otworzyć po raz kolejny wystawę w Galerii Politechnika. Dzisiejsza wystawa jest poświęcona grafice pani profesor Alicji Habisiak-Matczak. Dziękuję za to, że przyjęła od nas zaproszenie, żeby przedstawić swoje przepiękne prace związane z grafiką. Jest to na naszym terenie w sumie unikalna wystawa na tym poziomie, tak rozległa i taka wspaniała.
Szanowni Państwo, chciałam Was wszystkich bardzo gorąco powitać w gościnnych progach Wydziału Chemicznego Politechniki Łódzkiej i w przyjaznych artystom murach naszej Galerii Politechnika. Życzymy Państwu bardzo miłego odbioru, chociaż w tym roku niestety nasze spotkania nie mogą odbywać się bezpośrednio, to myślę, że nawet taka internetowa forma naszego kontaktu sprawi Państwu dosyć dużo przyjemności. Życzę miłego oglądania prac mojej koleżanki, pani profesor Alicji Habisiak-Matczak. Mam nadzieję, że każdy z Państwa odnajdzie tutaj coś dla siebie w tych pustych przestrzeniach, jak mówi sama autorka, odnajdzie ducha nas wszystkich i w pewnym sensie te pomieszczenia z powrotem nas połączą. Do zobaczenia w realnym świecie.
W wierszu Mirona Pod tytułem Wywiad. Pani gość przychodzi do mistrza Mirona i pyta go: pan to woli ludność czy bezludność? I mistrz Miron odpowiada: czasami z, a czasami bez. Ale jak za dużo z, to przeszkadza. Moje grafiki ukazują przestrzenie wyludnione, pozbawione człowieka, ale dedykowane miejscom, które są przez ludzi stworzone i zamieszkane. Stworzone były długo przed pandemią, niektóre z nich, niektóre w trakcie, ale w jakimś sensie nabrały obecnie takiego znaczenia profetycznego, pokazały rzeczywistość, którą my teraz oglądamy. Zapraszam wszystkich serdecznie do tego, by pokontemplować te prace, by skupić się nad techniką, w jakiej one powstały. One były trawione w kwasie azotowym, wykonane na blachach żelaznych, aluminiowych, wyryte w drewnie czy wypalone laserem w deskach drewnianych również. Zachęcam do tego, żeby przenieść się wyobraźnią, myślami do przestrzeni może zapamiętanych, może takich, które sami znamy, jak Łódź, jak Warszawa, ale również bardziej odległych, jak Buenos Aires, Ostrawa, Paryż. To miejsca, które znalazły się na mapie moich artystycznych podróży i które utrwaliłam w pracach graficznych w różnych technikach, które tutaj prezentujemy w Galerii Politechnika, w klubie Politechniki Łódzkiej na pierwszym piętrze budynku Wydziału Chemicznego oraz tutaj właśnie w Bibliotece Wydziału Chemicznego. To jaki jest ten związek sztuki i chemii, grafiki artystycznej, no właśnie ze sztuką chemiczną? No jest on bardzo bezpośredni. Grafika, którą tutaj widzimy, to jest akwatinta z akwafortą wytrawione na blasze cynkowej w kwasie azotowym. Najpierw kupujemy dużą blachę cynkową, potem ją szlifujemy, następnie ją otłuszczamy albo denaturatem, albo przekrojonym ziemniakiem, albo kredą szlamowaną. To jest taka swoista kuchnia graficzna, w której każdy student akademii przechodzi w pracowni technik wklęsłodrukowych, którą mam przyjemność prowadzić. Następnie na tą blachę nakłada się na ciepłym piecu werniks. Werniks akwafortowy, już używali go na przykład Rembrandt, później właśnie Piranesi w XVIII wieku. Werniks ma w swoim składzie wosk pszczeli, asfalt bitumiczny, ale też benzynę, terpentynę, a więc jest to czysta mikstura chemiczna, którą my powołujemy. Dodajemy do tego jeszcze szczyptę kalafonii, żeby miało taki krystaliczny wygląd. Pędzlem nadaje się ten werniks na piecu, równomiernie pokrywając całą powierzchnię. To jest taka czynność jak gruntowanie płótna przez malarza. My, graficy, werniksujemy swoje blachy. To musi wyschnąć. Werniks jest wtedy dobry, kiedy jest matowy. I w tym matowym werniksie igłą rysujemy. I to jest bardzo przyjemna czynność, ponieważ werniks jest miękki, nie jest trudno odkryć blachę. Jest to tak rysowanie, jakby rysować w świecy czy właśnie w wosku.
Oczywiście, co istotne, musimy rysować w lustrzanym odbiciu, ponieważ grafika jest sztuką odbijania na papierze z matrycy, która jest wytrawiona lub wyrytowana w lustrzanym odbiciu. Czyli jeżeli chcemy zrobić na przykład napis, musimy go napisać w lustrze. Ja na szczęście napisów nie robię, ale jeżeli chcę oddać wygląd danej architektury tak, jak ona rzeczywiście wygląda, muszę pamiętać o tym, żeby w lustrzanym odbiciu ją naszkicować w werniksie. Następnie ten rysunek z tą blachą, która zabezpieczona jest od spodu przed kwasem, my ją zabezpieczamy folią samoprzylepną, można to zabezpieczać drugim rodzajem werniksu czy farbą, która jest odporna na kwas. Wrzucamy do naszego profesjonalnego dygestorium, które mamy w Akademii z wyciągiem specjalnym, ponieważ w tym dygestorium jest substancja dość toksyczna, a mianowicie kwas azotowy. On jest bardzo rozcieńczony w stosunku 1 do 7 z wodą, więc ten roztwór jest na koniec dość słaby. No ale oczywiście nie wkładamy tam rąk za bardzo. Pamiętamy o tym, jak robimy ten kwas, żeby pamiętaj chemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody, to pamiętam jeszcze z liceum. To się bardzo przydaje również na studiach artystycznych, ta wiedza. Trawienie może trwać nawet kilka godzin. Kwas trawi blachę w tych miejscach, w której jest ona odkryta, więc jest dostępna, czyli powołuje tylko te linie, które artysta zaplanował. Można wyjmować z kwasu, płukać w wodzie i następnie dodawać kolejne linie, zamalowywać elementy, które już są odpowiednio wytrawione. Potem to wszystko zmywamy i jeżeli naszym celem jest tylko czysta akwaforta, możemy już odbijać grafikę. Grafikę odbija się w ten sposób, że wcieramy farbę we wszystkie rowki, bo jest to technika wklęsłodrukowa, więc to, co wklęsłe, drukuje. Wycieramy gazą ukrochmaloną, ponieważ gaza jest takim świetnym narzędziem graficznym. Ona po to jest krochmalona, żeby być sztywniejsza, żeby nie mieć włosków. Wcieramy, wycieramy i wcieramy. Najpierw wcieramy, potem wycieramy farbę gazą, kładziemy na prasie, kładziemy zwilżony na to zwilżony papier graficzny, taki gruby, 300 gramów, przekręcamy przez prasę i voilà, mamy gotową grafikę. Oczywiście ona jest mokra, trzeba ją potem przykleić do deski, żeby ona spokojnie wyschła i potem możemy ją pokazywać na wystawie. Nie chcę tutaj skomplikowanych procedur dłużej może opowiadać, ale moje grafiki łączą w sobie kilka technik. To nie są tylko akwaforty, ale akwaforty z akwatintami, a więc ja później po wykonaniu akwaforty jeszcze sypię na blachę kalafonię, podpalam ją i znowu trawię w kwasie azotowym.
Kiedyś słowo zamknięty wernisaż, sformułowanie zamknięty wernisaż albo bezludne metropolie to były oksymorony, to były coś niewyobrażalnego, zestawienia sprzeczne. Teraz jesteśmy w takim miejscu, że wokół nas jest chaos, a my znajdujemy się w spokojnym miejscu w Bibliotece Chemicznej Politechniki Łódzkiej, gdzie można oglądać grafiki stworzone przez artystę, ale stworzone również przez chemika. Bo każdy dobry artysta jest chemikiem i każdy chemik może być artystą.
Pani Alicjo, witam w naszych progach.
Dziękuję.
Kwiaty niech będą dodatkiem do pięknych Pani prac, które tu są.
Dziękuję bardzo. Przepiękne. Dziękuję serdecznie.
No i przede wszystkim dla Pani, dla pięknej kobiety.
Dziękuję serdecznie. Ja na koniec chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować, no zaczynając oczywiście od władz uczelni, które tutaj tak pieczołowicie dbają nad funkcjonowaniem tej galerii, podziękować panu rektorowi, pani dziekan Wydziału Chemicznego, pani prodziekan profesor Izabeli Witońskiej za gościnę i zaproszenie tutaj. No i przede wszystkim najserdeczniej podziękować panu Witoldowi Staszewskiemu, który tutaj jest spiritus movens całego tego przedsięwzięcia, który wkłada ogromną energię, pasję, by te wystawy miały taką rangę i taki zasięg. Bardzo serdecznie dziękuję. No nie mam niestety kwiatów, ale odwdzięczę się grafiką w stosownym momencie, jak będziemy demontować wystawę. Dziękuję również wszystkim, którzy przyczynili się właśnie do całokształtu tego projektu, bo w dzisiejszych czasach bardzo niewiele jest galerii, instytucji, które stać na to, by wydać katalog, by wydać zaproszenie, plakat. Także jeszcze raz bardzo serdecznie za to dziękuję. Dziękuję projektantce, pani doktor Małgorzacie Walaszczyk, która jest moją koleżanką z Akademii Sztuk Pięknych również, a poznałyśmy się właśnie przy okazji tej wystawy. Bardzo dziękuję oczywiście panu profesorowi Piotrowi Mastalerzowi, który napisał wspaniały tekst poruszający. Bardzo za to dziękuję i zachęcam wszystkich do zapoznania się z nim na stronie internetowej. Wreszcie dziękuję panu Zbyszkowi Jankowskiemu, naszej złotej rączce, bez którego zawieszenie tej wystawy byłoby dość dużym wyzwaniem, a tak poszło to znakomicie i bez żadnych problemów. Dziękuję również tutaj gospodarzom tego miejsca, panu Rafałowi, pani Renacie za gościnne przyjęcie. I dziękuję wszystkim przyjaciołom Politechniki, gościom. Zapraszam serdecznie do oglądania w internecie, pojedynczo również na miejscu. Mam nadzieję, że będzie można obejrzeć te grafiki. Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, uważam wystawę galerii, naszej galerii pani profesor Alicji Habisiak-Matczak za otwartą.